Cześć i cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gostek od Komiksów. Marcin Smugły, a dzisiaj w piątkowym dodatkowym materiale chciałbym opowiedzieć o najnowszej linii wydawniczej Marvel Fresh i bieżących wydarzeniach w świecie mutantów, które możemy teraz przeczytać w Polsce za sprawą Egmont Polska. Wydarzenie X mieczy, tudzież 10 mieczy, w zależności jak je interpretujecie. Moi drodzy, bardzo duży event, który dużo zmienia w świecie mutantów i poniekąd jest też odczuwalny w innych seriach, ale dzisiaj się na tym nie będę skupiał. Pozwólcie, że standardowo zaczniemy od pytania, co warto przeczytać przed lekturą, później będzie fabuła, moje wrażenia, podsumowanie tego eventu. Natomiast nie będzie jeszcze takiego spoilerowego omówienia X-Menów. Myślę, że kiedy już w tym roku wyjdzie jeszcze Hellfire Gala, jakoś postaram się zebrać te wszystkie komiksy, które były wydane do tej pory. No ale dobra, moi drodzy, zaczynamy od pierwszego rozdziału, od pierwszego aspektu, który często poruszam przy omawianiu takich grubych kobył, to znaczy, co warto znać przed. I kochani, X mieczy jest to rozdział, który zamyka, przepraszam, jest to wydarzenie, które zamyka pewien rozdział w erze Krakoi, dlatego polecam wszystkim zapoznanie się z samym początkiem. Fenomenalny komiks Ród X Potęga 10, w których to Hickman opowiada, jak mutanci stworzyli własne, niezależne państwo na wyspie Krakoi i późniejsze przygody X-Menów na wyspie, czyli Świt X. Oczywiście oprócz tego są jeszcze poboczne serie, takie jak Empyreum X-Men, Wolverine, Marauders, New X-Men. Możecie sobie jak najbardziej to poczytać. Myślę, że pozwoli Wam to szerzej troszeczkę spojrzeć na świat mutantów. Jednocześnie nie będziecie mieli takiego zderzenia, jak często bywa z komiksami mutantów, kiedy otwieracie sobie komiksik i widzicie całą plejadę bohaterów. I to jest akurat taki jeden z, uważam, wad historii o mutantach. Świeże, nowe osoby mogą poczuć się troszeczkę niekomfortowo, <laughs> kiedy są zalewani ogromem nowych postaci. Dobra, moi drodzy, przejdźmy teraz do fabuły i. Niezmiennie Póki co X-Menów prowadzi Hickman, który wprowadził nas w nową erę mutantów. Moi drodzy, Jonathan Hickman postanowił powrócić do pewnego wątku, którego mogliśmy poznać w świecie X. Mowa o ziemi Krakoi i Arakko, które zbliżają się do siebie. I teraz uwaga, będziemy skakać w przeszłość, którą myślę, że najstarsi górale nie pamiętają. Tak w ogóle teraz się zastanawiam notabene. Ciekawe, czy w świecie Marvela istnieją mutanci górale. No, ciekawe, po ile sprzedają łoscypek. <laughs> Ale dobra, nie o tym, lećmy dalej. Przechodzimy do historii. Historii, w której to Arakko i Krakoa stanowiły kiedyś jeden byt, ale wskutek pradawnej siły, pewnego konfliktu, ziemie te zostały rozdarte na dwa byty. I tak, moi drodzy, po wielu, wielu latach postanowiły znowu się połączyć, znowu stanowić całość. No jest pewien problem, ponieważ na Arakko zamieszkały demony, które łakną wszelakiego życia, no i mają ogólnie dużą taką tendencję do niszczenia wszystkiego wokół. Dlatego w momencie, kiedy Krakoa spotkała się z Arakko i powstało pewne przejście, domyślacie się, że dojdzie do konfliktu. Jednak tutaj, moi drodzy, to pozwolę sobie troszeczkę poprzeskakiwać, jednak na scenę tego teatru, który nam oferuje Jonathan Hickman, wchodzi ta blond włosa niewiasta. Jest to królowa innego świata. Tak ogólnie nazywa się ta kraina, inny świat. Postanawia powstrzymać strony konfliktu. Jest to bardzo mocna osoba i ogłasza turniej. No, chciałbym powiedzieć, że prosi, ale to jest jednak tak potężna osoba, że ona nie prosi, ona żąda, żeby każda ze stron przygotowała 10 śmiałków, którzy sięgnie po 10 unikalnych mieczy ze swojego świata i stanie do walki. Stąd tytuł X mieczy, tudzież 10 mieczy, które się skrzyżują w wielkim turnieju. No i pytanie, kto wygra? Czy mutanci przegrają? Czy demony pochłoną nasz świat? Moi drodzy, można powiedzieć, że dość oklepany motyw, ale Jonathan Hickman zadbał o to, żeby nam się dobrze czytało ten komiks, o czym za chwilę. Niemniej podniosę troszeczkę stawkę i pozwólcie, że wam jeden taki drobny spoiler zafunduję, ponieważ X-Meni w momencie, kiedy powstała Krakoa, wynaleźli taką maszynkę, dzięki której są nieśmiertelni. No i Jonathan Hickman postanowił im to wszystko zabrać. Także jeżeli ktoś zginie podczas turnieju, to już się nie odrodzi. Niektórzy powiedzą, a smog, przecież to są komiksy superbohaterskie. No, powiem szczerze, Jonathan Hickman jednak jest taką osobą, że jak coś obiecuje, to to dostarcza. Także, no, można powiedzieć, że Turniej się zaczyna. Przechodzimy, moi drodzy, do wrażeń. Co mogę powiedzieć? Satysfakcjonujący, dobry event, który łączy w sobie wszystkie dobre i złe strony eventu zbudowanego na zasadzie crossoverów. Dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi, to event X mieczy został poprowadzony tak, że każdy z rozdziałów jest to inny zeszyt innego twórcy, którzy prowadzą różne serie. Dla przykładu zaczynamy powiedzmy od zeszytu X-Men, później jest zeszyt związany z eventem, czyli X mieczy, ale potem, żeby poznać dalsze losy mutantów, musimy przeskoczyć do X-Factora, później do Wolverina, X-Force, Maraudersów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I pozwólcie, że z wrażeniami prześledzę z wami oba te tomy, jednocześnie punktując mocne i słabe strony tego eventu. I tak, moi drodzy, zaczynamy od samego początku, który pisze Jonathan Hickman i jest on bardzo fajnie stworzony. Czytając te zeszyty, wchodzę w ten świat, kupuję tą historię, zwłaszcza że Jonathan Hickman oprócz budowania przeszłości, budowania historii mutantów z Arakko, też prezentuje nam różne krainy, rozszerzając nam uniwersum Marvela. Jest to o tyle dobrze zbudowane, że co jakiś czas dostajemy pewnego rodzaju dodatki, widoczne tutaj na tych białych stronach. I moi drodzy, pozwala to z jednej strony przerwać pewne opowiadanie, pokazać, że teraz jest przerwa, będziemy przeskakiwać gdzieś indziej. Z drugiej strony rozbudowuje nam dalej lore multiuniwersalnego Marvela i powiem szczerze, że jest to na tyle zwięźle, krótko i fajnie napisane, że człowiek się wciąga i kiedy są nawiązania w późniejszych rozdziałach do świata, nie mam problemu, żeby się odnaleźć, ponieważ przeczytałem dodatki. Moi drodzy, wspomniałem, że event na bazie crossoverów zbudowany jest przez wielu artystów i teraz będę przechodził do momentu, kiedy następuje zebranie drużyny śmiałków i tutaj już zaczynam odczuwać wady tworzenia takich historii, ponieważ zaczynamy czytać zeszyty tworzone przez innych artystów, którzy mają troszeczkę inną wrażliwość, inną koncepcję na mutantów, inne podejście do tej historii i rozpoczynają się historie, które są całkowicie inaczej pisane. Dla przykładu będziemy za chwilę wchodzić w historię pisaną przez, pozwólcie, że się tutaj cofnę, żeby nie pomylić, przez Zepa Wellsa, chodzi tutaj o rozdział 6, opowiadający losy grupy Hellions.
I poprzedzony jest on Maraudersem, czyli historią Storm, który musi się zmierzyć ze swoim dawnym kochankiem i poniekąd skrzywdzić lud, który kiedyś uznawał ją za boginię. Hellions jest to bardzo luźne opowiadanie, w którym to mamy taki vibik fantasy połączony z dużą dawką humoru i za chwilę wchodzimy w New Mutants, gdzie mieli do czynienia z pewnym wybrańcem nie czującym się dobrze jako szermierzem i zostaje zasiane takie ziarno zwątpienia, czy ten bohater sobie poradzi. I tutaj zauważyliście, są różnego rodzaju ładunki emocjonalne, różnego rodzaju historie. Dla niektórych, którzy sobie tak na przykład czytają od czasu do czasu, myślę, że to nie będzie przeszkadzać, ale w momencie, kiedy łykasz tą historię naraz, może cię to wybić z feelingu. Ja akurat mi to troszeczkę przeszkadzało. Niemniej mogę powiedzieć, że pierwszy tom jest udany, ponieważ w drugim tomie, po zebraniu drużyny i wyruszeniu do innego świata, bohaterowie rozpoczną turniej. Turniej, który mnie troszeczkę zawiódł, turniej, który mnie troszeczkę znudził, ponieważ okazało się, że bardzo szybko zostały złamane reguły ustalone w pierwszym tomie. I to spowodowało, że zacząłem się zastanawiać, na ile Jonathan Hickman w tym momencie akurat włada jeszcze tą historią i bałem się, że pójdziemy do szybkiego rozwiązania, żeby tylko zamknąć ten event. Jednak pomyliłem się. Jonathan Hickman bardzo fajnie podsumował wszystkie wydarzenia i doprowadził do fajnego momentu. Momentu, w którym czuć, że coś się zmieniło. Czuć, że mutanci już nie będą tacy jak w Rodzie X, w Potędze 10 czy w dużym rozdziale Świt X. Następuje nowa era, nowa historia i przez pryzmat samego początku, pierwszego tomu zwłaszcza i końcówki Jonathana Hickmana, mogę powiedzieć, że jest to dobry event. Event, który polecam przede wszystkim fanom Krakoi, fanom mutantów, którzy są oczytani z tymi komiksami. I tak, moi drodzy, już się bardzo, bardzo, bardzo dużo nagadałem. Przechodząc do podsumowania, jest to bardzo ważny komiks w świecie Krakoi, bo tak jak wcześniej wspomniałem, pewne rzeczy się zmieniły na Krakoi, niektórzy mutanci już do nas nie wrócą, jednocześnie wchodzi nowa era rządów X. I ten event bardzo ładnie odkreślił grubą kreską to, co się dzieje na Krakoi. Jednocześnie tutaj też podpowiem, że według mnie rolą tego eventu jest wybielenie, a właściwie bardziej powinienem powiedzieć rozgrzeszenie pewnego starego wroga X-Menów, który bardzo mocno namieszał w ich historii.
I to wszystko. Jeżeli macie możliwość, sięgajcie, czytajcie. Historia Krakoi to jest naprawdę jedna z lepszych, fajniejszych historii bieżących, jeżeli chodzi o X-Menów. I myślę, że też historia, która bardzo szybko wpadnie w kanon klasyka, do której będziemy wracać. To wszystko, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Rozgadałem się, bo tak się złożyło, że bardzo lubię X-Menów i ja akurat się zaczytuję w tymi komiksami. Jeżeli Wam się spodobało, to zapraszam Was na inne moje filmiki, jak również na Facebooka, gdzie wrzucam informacje odnośnie zbliżających się komiksików, mang i audycji. Trzymajcie się ciepło. Pa!